O, siema, siema, gramy w Robloxa. Gramy znowu w Mega Fun Obby. Pamiętacie, gdzie byłem ostatnio? Pod No Life'em w środę, czyli w sumie dla was wczoraj. I ja dostałem... I tego... Ja pod No Life'em tutaj wczoraj. I dzisiaj trochę też pograłem. O, jakiego cheata wam pokażę. No ogólnie można tak cheatować. O, ja nie muszę tego przeskakiwać. Znaczy, bo to jest takie dziwne. To tak dziwnie działa. Okej. Czemu tutaj nagle tak przestaje to działać? O co chodzi? Ogólnie jak wam czwartek minął, bo mi... W sumie nie wiem, bo nagrywam to w środę, więc nie wiem, jak mi czwartek minął. Ale czasami się nie da tak cheatować, więc trzeba robić to normalnie. No da się tutaj chyba cheatować. Nuni? Da się cheatować? Tak, da się tutaj cheatować, ale czasami się nie da cheatować. A czasami się da, ale jest trudno. Tak będzie łatwiej. <laughs> Tak jakby dwa klocki mnie nie zabijają. Więc tak jest łatwiej. Bo fioletowe ani czarne mnie nie zabijają. Nic mnie nie zabija, to jest łatwo. W ogóle wiecie, że Herkules nie nosił spodni? Wiecie, że to nie ma w ogóle sensu, ani, znaczy ma to sens, ale nie ma to w ogóle żadnego związku z tematem. A ogólnie to wiem, że oglądacie to w czwartek, ale w środę nagrywam filmik z Jailbreaka i wrzucam go w piątek, więc wiecie, że będzie filmik z Jailbreaka w piątek. Co nie, że dawno nie było Jaila. Ostatnio jak był, to był drugi odcinek z Robloxa, kiedy jeszcze nie miałem Robuxów. Ogólnie możecie się zapytać: Marcel, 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 Odyn, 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 co się stało z twoim skinem? Czemu on jest taki biały? Było to chyba w poprzednich odcinkach Zombie był już chyba taki, ale możecie się zapytać. Zmieniłem sobie go po prostu. Najzwyczajniej w świecie go zmieniłem. Teraz jestem takim białym ninją, mam takie shades, taką rzecz i to mi tak cieniuje. Jestem takim białym ninją, mam fajne oki. No i mam rękawicę nieskończoności, taką trochę tanią, ale mam. No, nareszcie. Przechodzimy dalej. Tutaj jestem noobem.
Zaraz, zaraz, zaraz. Pu, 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 pu. Zaraz, zaraz, zaraz. Tylko mi to niby wtedy... Co mam? To taki, tu? He? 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 To nie miało sensu zbytnio. To jest w różnych pozycjach, to się obraca w jeden sposób, a to się obraca w drugi sposób, to czerwone. To znaczy obraca. Chodzi mi o to, że po prostu obrócili w jeden sposób to fioletowe i to chyba w studio się tak po prostu inaczej obraca niż to czerwone. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. O, to się na przykład już obraca całkowicie. To jest całkowicie obracające się klocki. Widzicie? 5, 5, 5. Dążymy do procentów 6, 6, 6. Choć raczej na tym filmiku, znaczy odcinku z obby się nie uda tego wbić, bo jestem noobem. Ale ogólnie jesteśmy właśnie w Mega Fun Obby znowu. Robimy te 2500 poziomów. I w piątek albo w sobotę chyba będzie dwójka wrzucona, bo to jest na czwartek. Znaczy w piątek będzie jailbreak, ale będzie jeszcze obby. No, pierwszy odcinek się nazywał Obby, gramy tylko w Obby na Obby, ale będzie filmik z jailbreaka, który będzie po filmiku, przed filmikiem z Obby. Przed filmikiem z Obby, ale filmik z Obby nagram tak jakby po filmiku z jailbreaka. Rozumiecie? Mam nadzieję, że filmik z Obby będzie później, ten w piątek, ale niż filmik z jailbreaka, ale o co chodzi? Co? Co? Co do berfa? Co do berfa o to tutaj chodziło? Okej, nie mogę tak shiftować. To chciałbym chociażby na to skoczyć i nie zginąć od razu. Kurde, przenikłem. Czekajcie. Naszym celem na pewno, naszego celu się na pewno nie uda w tym filmiku zdobyć, czyli 66% i 0,6%. Bo przypominam, że co level dostajemy 0,2%, co jest strasznie mało. Ogólnie. Pamiętam, jak ta gra miała jakoś tego 500 stage, a ja wtedy byłem na jakimś 30. A później jak miała 1000 stage, ja byłem na 500.
Później miała 1500 stage. Byłem na jakoś 600, bo na 700 nie mogłem być. I właśnie tutaj prawie, że na 700 byłem, kiedy jest teraz 2500, ale wiesz, wiadomo, bo nie grałem, kiedy były aktualizacje 1700, albo grałem, przechodziłem dwa poziomy i wychodziłem. Kiedy było to 1700, 1300 i 1900, z tego co pamiętam takie aktualizacje, to nie grałem. Wait, what? Wait, what? O co chodzi? Czy ja nie mogę na ten fioletowy? Dobra. Ja tak... Okej, to będzie łatwe. Później tak ginę, nie wiem czemu. Takie... Co do berfa? Ogólnie to będę nagrywał z kolegą tego jailbreaka, ale on nie będzie wiedział, że ja będę nagrywał, bo powiedział mi, żebym nie nagrywał odcinku, super mega fajnego odcinku z jailbreaka z nim, po prostu, bo mieliśmy sobie pograć, żebym nie nagrywał. On wtedy mi podał pomysł na filmik, ale zarówno mu samemu zaprzeczył, że nie mogę tak zrobić. Ale i tak to <laughs> zrobię. Po pierwsze lubię działać na przekór, a po drugie taki Danielek nie może o moim kanale decydować, no co wy. Mały, mały youtuber, ale nie może. Tak, Daniel jest youtuberem. Nagrał kilka filmów, głównie berfiowych. Jeżeli nie wiecie, co to znaczy berfi, no to macie problem. Ci, co wiedzą, co to znaczy berfi, ogarniają, że jak mówię coś związanego z jakieś wyrazy, które albo są brzydkie po prostu, albo chodzi mi, że przekleństwa i tyle, albo że mówię o jakichś <laughs> rzeczach, które po prostu zamieniam wyrazy przez berf. Ci, co wiedzą, mogą wyjaśnić tym, co nie wiedzą, co to jest berfi, znaczy kto to bardziej jest berfi i dlaczego używa się go jako zamiany słów takich tych i dlaczego mój brat wyjaśniał Niemcom, co to znaczy berf. To tego akurat nie musicie tłumaczyć, bo tego raczej nie wiecie. Ale robił to grając w grę, to wyjaśnił Niemcom, co to znaczy berf.
Czy ktoś pomyślał, że takie coś może się kiedyś stać? Widzę, że już się śmiejecie, że lamus nie potrafi czegoś takiego łatwego przejść. To od razu mówię, no to dawajcie, wbijacie na tą grę i gracie od samego początku do 1146 stage'u. Zobaczymy, ile razy